Yo, yo, yo! Witajcie serdecznie, moi kochani.
Siema.
Siema. Siema.
Nikola ma głos jak jedenastoletnie dziecko przed mutacją. Mamy co, chyba jakąś, jakąś flaszkę chyba musimy zrobić, jak ty nową robotę dostajesz, co? Czy nie?
Ta, ja i flaszkę.
Nie mówię o tobie, tylko o Nikoli.
No to wolę jak stary chłop.
<laughs> Ciebie to się nawet nie pytam, kurwa, bo tobie nie wolno, ty za młody jesteś. Na alkohol.
Kurwa psie.
Hmm.
Za czasów swojej świetności to bym was wszystkich położył do spania.
Ta, ale no niestety alkohol jest dla ludzi, co mają szare komórki na zbyciu, a ty powinieneś walczyć o każdą. <laughs>
I żart trzydziestojednolatka. I, i, i.
O, uhu! Petarda! Ale Ignite'em już dostałem za to. Cieszysz się? Możesz ją kurwę zabić.
Dobra, flash. U, strzałkę od wieży dostałem. Dobra, warduję.
Masz te. Tu i w krzakach masz drugie. A, zastunowałem ją! Sucz prowansalską.
Właśnie widziałem. Szywana?
Pięknie.
Tego się nie spodziewałem.
Na pewno nie.
A i co mówiłem Arturowi? Że tą grę robię do zera. Zero deadów.
A co jak zdechnę?
Wii. Jak zdechnę? Jak zdechnę, to nie mówię nikomu i wyłączam grę.
Kocham barda, kocham barda. Bo co, kurwa?
Ty mi nie będziesz rozkazywał, chłopie. Tylko ja mam atakować.
Będę chciał, to zaatakował, kurwa. Śmieciu jebany.
No jest.
O.
Już próbowałem ją, do, próbowałem ją dobić, bo wiedziałem, że i tak już nie ucieknę spod wieży, nie? Ej, miałem nie bi...
Piękna historia. To mi się podobało. Nie ma to jak dejwowanie wieży, kurwa, na czwartym poziomie. Tylko wysokiej klasy dżungler jest w stanie podjąć taką, kurwa, decyzję.
Tak jest.
W ogóle niepotrzebne, bo tak jeszcze jakbyśmy to przegrywali czy coś, albo bardzo potrzebowali tego killa. A my sobie na spokojnie puszujemy, ciśniemy, dobrze jest, bawimy się, kurwa. To nie, to ktoś musiał nam się wpierdolić, Shyvana.
Dzięki.
Ja ratowałem siebie, a że ty akurat musiałeś zultować, to nie moja wina. No, jeszcze się wyjebałem.
O, ja pierdolę.
Bo ty powinieneś, kurwa, teraz czekać, aż ja zultuję, ustawić się ładnie. Wtedy się wpierdolić z ultem.
No wiem.
Jak wyjdą z tego mojego ulti od razu.
Ja się nie spodziewałem, że teraz będziesz ultował.
No ja ratowałem sobie dupę, nie? Co mogę ci powiedzieć? Nie jestem, kurwa, zadowolony z tego, co tu się właśnie wydarzyło, no ale tak się wydarzyło i trzeba, kurwa, z tym żyć.
To Jinx w ogóle many nie ma. Dobra, i tak nic nie zrobimy. Shyvana?
Się, kurwa, uwzięli na mnie, no. Jak oni tak mogą? Co ten Bard im zrobił?
Brakuje wroga. Przybywam.
Herold wkrótce się pojawi. Zgrupować się.
Nikola, jeszcze raz zabierz miniona i gwarantuję ci, że walizkę masz ze drzwiami. Dobra, dobra, ja nie mam many w ogóle.
Miniony by, żeby go dobiły. Ła! Pięknie, spierdalajcie stamtąd przecie. Albo nie?
No! Obydwoje na lochapie, trudno. Gdyby nie ta Jinx, to może ją, bym ją gonił, ale wolałem odpuścić.
Pierwsza wieża zniszczona. Dolna wieża jest atakowana. Przybywam. Przeciwnik pokonany.
Uhuhuhu.
Poszedł.
Poszedł tam z nią, kurwa, szkoda, że jej nie trafiłem stunem i prawie zginąłem jeszcze przez to.
U. Uwaga, ginę. Nie żyję.
No. Dobrze mi się gra, ale jakoś ta gra taka chaotyczna.
No.
Shyvana idzie na X.
Wiem, widzę ją. Dlatego się uleczyłem. Dobra, wolę się cofnąć. Wchodzę dzisiaj tam do tego salonu Forda. Patrzę na tych wszystkich ludzi w garniturach i w koszulach i mówię sobie: przecież to nie jest mój klimat. Mówię, ja powinienem w rowie jebać, mówię.
<laughs> No to Sebastian będzie niepocieszony, jak go zostawisz samego.
Rana to.
<laughs>
Chłopie. Tyle mnie to obchodzi, że naprawdę.
Masz apteczkę.
Ja pierdolę, no. Ten Diony ma jeden siedem, ty. Miał zero siedem, gdyby nie to, że mnie zabił teraz.
Wybrał najsłabsze ogniwo, nie?
Ty kundlu jebany. Nikola, powiedz mu coś.
Powiedz coś.
Mm, taki właśnie jesteście, kurwa.
<laughs> Wiesz, jakbyś pił z nami wódkę, to co innego. No jak ty z nami nawet wódki nie piłeś, kurwa, to ty nawet na ty do mnie nie mów, <laughs> chłopie. <laughs>
Ja z tobą, kurwa, wódki nie piłem.
Ja nie pamiętam. Kiedy to było, chłopie, w poprzednim życiu.
Pierdolisz nawet potłuczony, kurwa. Sam mnie płukałeś ile razy.
O co?
Już nie pamiętam, jak z Gdańska wróciliśmy i tequilę pił, kurwa, sam.
<clears throat> Nie pamiętam, mówię, to było w poprzednim życiu.
Po prostu miałeś zgona, a nie w poprzednim życiu. No, co kurwa przyszedłem.
Zaraz cię uleczę, poczekaj, kurwa, tylko daj się...
Jebany bard.
Niech ta apteczka się naładuje. O, i ja mam tą tą, co leczę, wejdź sobie w apteczkę. dwieście dziesięć. I znowu się uleczyłeś i już następną apteczkę stawiam. No ale nie daje się jej się do końca. O, widziałeś, kurwa, jakie ja mam leczenie wykurwiste?
E! Nie no, portal, chłopie.
Huhu.
<laughs> Ale że nam?
<laughs>
<laughs>
Nie, Nikola się zagotowała.
Mam ich! Panato! A, nie zestunowało, bo ona na nim siedziała, dobra. To chodź tu dziwko, kurwo, szmato, pierdolona, ty bladzio.
Dawaj ją. Ty, rep mnie dobił.
Kretyn jebany, idiota, kurwa, pierdolony, no. <laughs> Nie wierzę.
Od jutra odcinki z Minecrafta.
<laughs> Jeśli ogląda to jakiś solidny A D carry, to ja właśnie szukam partnera na bota, bo kurwa mój A D carry zsiepałe tak ostro, że aż się dławi jebany.
No nie, już myślałem o tym, żeby zmienić linię.
Ja ci polecam zmienić grę, ci polecam.
Już mam dość. No do tego mówię, że od jutra odcinki z Minecrafta.
Chłopie, jestem najlepszy, co ja tu robię za cuda na kiju? Dobra. Jakby ktoś był zainteresowany współpracą zarobkową ze mną, to mogę ogarnąć normalnie, mogę kogoś kernąć. <laughs> Bo jak jakaś drużyna szuka supporta na L C S-y, to też jestem otwarty na propozycję. <laughs>
Zmieniam nick. Na ten stary, co miałem. Nie jestem godny tego niku. Ci kurwa będziesz śmiał zobaczyć baranim głosem, kurwa.
Mhm.
Mhm.
Mhm. Dobra, co, łapiemy ich, kurwa, czy co robimy?
No już biegnę tam.
Biegniesz? To dawaj. Panato! I powiedz mi, że Bard nie jest kurwa O P.
No, to było dobre.
A jeszcze jakbym stunem trafił, bo ja nie trafiłem stunem teraz, to człowieku jeszcze szybciej by spłynęli.
Ty, a ta wieża to co, kurwa? <laughs>
Ten jak poszedł tam.
Normalnie, kończmy to.
Na... Jak damy radę, to normalnie. A mam barona.
No jasne.
No i dobra. Kończę. Skończyłem.
Pięknie. Gram bardem od tej pory każdą grę.
Uhu.
Najlepszy support na świecie.
The best.
Piękna historia. Naprawdę, jestem z siebie dumny. Co za postać ta na środku? Kurwa, przez te skiny nie ogarniam tych postaci. To Warwick chyba był, tak?
Warwick, no.
Z jakimś kurwa dziwnym skinem. Dobra, piękna gra. Mm, subcio gra. Widzimy się w następnym nagraniu. Siemano.
Nere.